Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Marko. Postanowiłem zrobić opening z uzbieranych kapsuł i wszystkiego, co udało mi się uzbierać na evencie Worldsowym. W sumie nie wiem, dlaczego to nagrywam <laughs> i nie wiem, dlaczego tu jesteś, ale jak już jesteś, no to zapraszam do oglądania. Aczkolwiek sugerowałbym zajęcie się czymś bardziej kreatywnym niż oglądanie openingów u jakiegoś randoma. Tak czy inaczej, zaczynajmy. Uzbierałem całkiem sporo. Wszystko, co było z tych daily questów, zostawiłem sobie na ten właśnie dzień. Oraz wydałem wszystkie Worlds tokeny, jakie miałem. Uzbierało się dość sporo orbów i kilka Champion Shardów. No dobra, zaczynajmy. W sumie nie sprawdzałem, co wypada z tych wszystkich nagród, aczkolwiek wiem, że to są całkiem niezłe, niezłe rarytaski. No i witamy. 10. rocznica, piękne święto, fantastycznie. Kilka emotek, sprawdźmy je od razu. To nie jest, i tak tego nikt nie będzie oglądał, więc mogę tu robić, co chcę. <laughs> Ładna emotka, ustawmy ją sobie. 10. rocznica, proszę bardzo. Wiem, że to było... Ta kula była później, ta, którą otworzyliśmy teraz, w sumie ja otworzyłem, była na samym początku, więc to jakby była kapsuła, która robiła opening. Openingu. Dobra, zacznijmy od... Dobra, lećmy dalej, w sumie już zaczęliśmy dawno. Champion Capsule. PogChamp Sona. Nunu. Totalne gówno. Od razu disenchantuję. Albo nie. Zobaczymy, jaki efekt na koniec w sumie zostanie osiągnięty w tym openingu. Dobra, to lećmy po kolei w sumie, jak już tak jest. 10 Years Vanilla Orb. 10 Years. Order of Banana Soraka. <laughs> Resistance Illaoi. Nuda, nie umiem ją grać. Deathwing Corki. Useless skiny. No nie no, Soraka, banan Soraka jest potężny akurat. Natomiast reszta mi się nie podoba. Glorious Champion Capsule. Cyk. Kindred. Wukong. Proszę bardzo, jestem legendą numer 4.
To nie jest jakiś wynik dobry, ale mam, jak widać, piąty level, więc trochę w to gram. Mam nadzieję, że nie za dużo. No nie mam z tych kilku z tych czempionów, w sumie dwóch z trzech, całkiem sporo. Więc przerobimy je później. Dobra. Opening skrzynki. Jedna skrzynka pojedyncza. Kindred. What the fuck? No dobra, w sumie dużo esencji. Lećmy dalej. Będziemy otwierać po kolei, żeby było więcej emocji. Sorceress. O, w sumie, dobra, <laughs> może nie będę czytał tego po angielsku. Nie mam skina do Lux, a bardzo bym chciał. Mam nadzieję, że na coś lepszego. Kitty! Ajaja. Pretty Kitty Rengar. To jest bardzo ładny skin. Według niektórych, według mnie może nie. Skrzynka w skrzynce. Matrioszka. Gentleman Poro Ward. To jest w ogóle nasz cel na ten odcinek. Zdobyć jak najwięcej nowych skinów do Warda. Do Wardów. Wardów. Do totemów. I 150 Orange Essence. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładny ward. Jeszcze takiego nie mam. I skrzynka. W sumie bardzo fajna. Przedłuży nam się opening, skończy mi się muzyka, którą przygotowałem, ale w porządku. Gnar. Posiadam tego osobnika. Bardzo miły, rzuca bumerangami. Lubię, lubię. Znowu resist... Co to jest? Nie chcę jej. Resistance Illaoi. Czy ona dużo daje tej pyłu? Nie tak dużo wcale. Lećmy dalej. Lissandra. Spoko. Czempionów też potrzebuję. Nie jestem zawiedziony. Vayne. No może mniej czempionów trochę. Dragon Master Swain. No i to mi się podoba. To jest czempion, który nie gram, ale skin jest piękny. I ostatnia skrzynka ze skrzynek. Znowu Kindred! Rito, please. Nie gram na dżungli. Nie gram Kindred. A może to jest znak. Na razie opening jest niezły, jest niezły. Jest kilka skinów, które dodają smaczku. Pretty Kitty Rengar, Banan Soraka. No i ten Swain. Dragon Master Swain. Bardzo ładny skin. Honor level 3 Orb. Piękna nagroda za honor. Za to, że ludzie doceniają moją grę. Sprawdźmy, co tam będzie w nim. No tak średnio.
To średnio doceniają trochę tą grę, no ale okej, no. <laughs> Nie oczekiwałem niczego. Dużo więcej nie oczekiwałem. Little Legends Series. Tego jestem ciekaw. Chciałbym, żeby wypadło mi coś fajnego, bo w sumie nie mam zbyt wielu legend, a w TFT lubię pograć. Uu, jaki fajny opening tego jajka. Ło! W sumie, nie no, w sumie spoko. Snow Cherry Silverwing. Ładny, ładny. To nie jest źle. Oczekiwałem czegoś jeszcze lepszego, bo niestety mój kolega, z którym sobie czasami gram, pozdrawiam cię, Peszku, ma fajniejszego awatara. No i trochę mu zazdroszczę. Dobra, mamy tutaj Masterwork Chest. Z niej podobno lecą same prestiżowe skiny. Dlatego zostawmy ją na później. Okej, mamy Random Legendary Skin. To była jedna z nagród za Daily Questy. Sprawdźmy, co w nim mamy. Nie podoba mi się ten skin. Nie reaguję na to jako wow, bo to jest... Wiedziałem, że to będzie Legendary, więc nic mnie nie zaskoczyło. Mam ten skin na innym koncie. Jest taki sobie. Aczkolwiek Kaylee jest grana, jest fajna, jest miła. A, od razu go dostałem! To jest dobre. Znaczy, to nie jest dobre. No a z drugiej strony w sumie, to teraz mam go na dwóch kontach. No, super. Dobra, otwierajmy orby. Twisted Fate. Brzydki skin. Nie podoba mi się. Wzrok Twisted Fate'a był dość ponętny, ale nie przekonał mnie, nie przekonał mnie. Lećmy dalej z orbami. Special Forces Gangplank. Podobno na tym skinie jest więcej damage'u z Q. Nie wiem, czy to prawda, nie sprawdzałem, ale mam tego skina teraz, znaczy mogę go zrobić, więc mogę sprawdzić. Lećmy dalej, lećmy dalej. Frozen Terror Nocturne. Fajny skin, bo jest Frozen. Wszystko, co jest Frozen, to jest spoko. Defender Leona. Bardzo ładny skin, gdybym go nie miał, to bym go chętnie przyjął. Wow, Worlds Jackpot! Rozbiliśmy bank, jak to mówił znany streamer, nie powiem jaki. Worlds 2019 Jackpot. Super. Nie wiem, co z tego leci w sumie, ale słyszałem, że to jest... Wow, jeszcze Arcade Miss Fortune. Super. To był ten orb, 15.
Nie wiem, co z tego leci. Okej. Mamy 1% szansy, żeby dropnął nam mityczny skin. Czy to dużo? Dość sporo. Blood Moon Cannon. Blood. O, i Gemstone! Tego chcemy. Jeszcze 4 gemstone i zrobimy tutaj, jak widzicie, kolejnego skinka. Kolejnego, bo mam już hextechowe skiny. Także Knockout Lee Sin. Kolejny, kolejny, kolejny skin, Knockout Lee Sin. Taki trochę. Chciałem tutaj przytoczyć jakąś ciekawostkę z filmu, bo mi się kojarzy z jakąś postacią, ale zapomniałem tytułu, więc nie powiem tego. Program Lissandra. To jest creepy skin. Te oko jest creepy. Striker Ezreal. Trochę taki. W sumie, co to jest za. No, w sumie. Ale wywód. W sumie, no. Przemilczę to, co chciałem powiedzieć, ale skin jest taki trochę średni. <laughs> Dobra, otwórzmy teraz może jednego random Champion Sharda. Sprawdźmy, co tu się znajdzie. O, Qiyana. No i gitara. Qiyana, mocna postać. Dużo, dużo esencji za nią jest, ale będę ją robił ze względu na to, że jeszcze nie mam. Sprawdźmy, albo nie, lećmy dalej, lećmy dalej. Zróbmy opening dalej. Pool Party Zoe. To jest fajny skin, dlatego że Zoe jest fajna. Nie, nie powiedziałem tego. No powiedziałem. To jest postać mocna, mocna, mocna postać, aczkolwiek jest trochę wokół niej kontrowersji, bo nie wiadomo, ile ma lat. IG Camille. No nie lubię tego skina, dlatego że IG wygrało z Griffin, więc nie podoba mi się ten skin, ale tylko przez wzgląd na to, że IG wygrało z Griffin, a ja chciałem, żeby Griffin poszło dalej. Także tutaj wiadomo, co się wydarzy, wiadomo, gdzie on jest. Od razu go może skasujemy. A bo dobra, zostawmy to na później. Open. Gruby Gragas. W sumie każdy Gragas jest gruby. A ten jest bardziej gruby, bo jest wieśniakiem. To jest trochę. To nie wiem, czy powinienem takie rzeczy mówić. <laughs> Oczywiście no offense do wszystkich ludzi ze wsi. Ja sam jestem ze wsi, prawie, więc szanuję wszystkich. Mam bardzo dużo znajomych ze wsi, kocham was, ludzie. Wiadomo, że większość z miasta jest gruba, więc załóżmy, że to jest Gościu, który przeniósł się z miasta na wieś, żeby schudnąć. Tak. Albo z Ameryki. Rocket Grill Tristana. Nie podoba mi się. Open. Infiltrator Irelia. To jest jakiś dziwny skin. Wygląda jak... <laughs> Nie wiem, dlaczego analizuję każdy skin. <laughs> Fajnie, fajnie. Ten skin mi się kojarzy z jakimś tanim filmem o treści niestosownej. Znowu ten... Nie! Nie. Dlaczego ja dostaję cały czas te same rzeczy? Czy tych skinów nie jest może 100 milionów tysięcy w tej gierce, a ja dostaję powtórki? Dostaję powtórki. No co jest? What the fuck? Uuu, to jest ten. Sea Hunter Aatrox. Bardzo ładny skin. Kojarzy mi się z One Punch Manem. A jak nie wiecie dlaczego, to trudno. Dobra, otwórzmy skin Sharda. Znaczy Champion Sharda, Lissandra. No tak. Dwie Lissandry już mamy, proszę bardzo. Ostatnia kapsuła. Ostatnia kapsuła. Co w niej się pojawi? Czy to będzie skin mityczny? Czy to będzie skin legendarny, czy może zwykły? Czy to może być kolejna Infiltrator Irelia? Sprawdźmy to. Gwałcicielka Soraka. Reaper Soraka. Fantastyczny skin, ale tylko skin. Nie wiem, skąd ta nazwa, być może dlatego, że na tym skinie jest większy damage z Q. Z tego, co słyszałem, tak jest. Nie sprawdzałem, ale teraz będę mógł sprawdzić. Add to loot. Fantastycznie, fantastycznie. Niewiele nam zostało. Została nam ostatnia Masterwork Chest. Z niej lecą podobno prestiżowe skiny. Więc zostawimy na koniec. Otwórzmy teraz Jackpot. Jackpot. World's Jackpot. Rito dało nam taką możliwość. Może w tym worku będzie... Jakiego skina bym chciał z tego worka?
To jest dobre pytanie. Nie wiem jakiego. Zaskocz mnie, Rito. Open. Mecha Rengar. To jest super skin. Mad Scientist Ziggs. To jest super skin. Trundle jako troll. Fantastyczna postać. Tylko dlatego, że jest trollem. W sensie samo to powoduje, że jest fantastyczna. A już o innych aspektach tej postaci nie wspomnę. No ciekawy jest ten skin, podoba mi się. Tutaj odznaczka. Jakiś taki hełmik. Glina pełną parą, tylko że czy troll może być gliną? No oczywiście, że może. Purify Caitlyn. <laughs> Purify Caitlyn. To jest Purify Caitlyn. Mój ulubiony skin do Caitlyn. Nie mogę w to uwierzyć. Nie mogę w to uwierzyć. Udało się. Wygraliśmy w tą grę. I Galactic Renekton. Czyli krokodyl z kosmosu. I ostatnia kapsuła, jazda, cyk, prestiżowy skin. Ło, prestiżowa skrzynka kolejna. Więcej prestiżowych skin. To nie jest prestiżowy skin. Zostałem oszukany. Jestem zawiedziony. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Kto mnie tak oszukał? Tu miał być prestiżowy skin. Miałem 2200 world tokenów. Mogłem wydać go na prestiżowego skina, ale stwierdziłem, bez sensu, jak mam Masterwork Chest. No cóż, widocznie tak to musiało się skończyć. Otwórzmy więc ostatnią, nieprestiżową skrzynkę. I sprawdźmy, co jest w środku. Conqueror Ward! Co? Nie mogło być lepszego zakończenia.
Nasz opening. Tak, on jest nasz. Bo ty byłeś tu i ty to oglądałeś. Nie wiem dlaczego, ale robiłeś to. Mam nadzieję, że ci się podobało i jesteś zadowolony z tych efektów, bo ja nie jestem. Zostałem bezczelnie oszukany. I dowiem się, kto to zrobił. Myślę, że ten skin miał tutaj duże znaczenie. Także podsumujmy teraz efekty naszego openingu. Gnar, Kindred, Lissandra, Qiyana, Sona, Vayne, Wukong. To były czempiony. Arcade Miss Fortune, Aristocrat Vayne, Blood Moon Kennen, Blood Moon Zilean, Constable Trundle, Cut Purse Twisted Fate, Defender Leona, Dragon Master Swain, Dragon Wing Corki, Frozen Terror Nocturne, Galactic Renekton. A, to był Nocturne. Hillbilly Gragas. O, tego nie czytam. Infiltrator Irelia. Lee Sin. Mad Scientist Ziggs. Mecha Rengar. Nurse Akali. Banana. Pool Party Zoe. Pretty Kitty Rengar. <clears throat> Program Lissandra. Purify Caitlyn. Gwałciciel Soraka. Resistance Illaoi. Rocket Grill Tristana. To były skiny.
Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to nie straciłeś tych minut cennych. Zainwestowałeś w siebie. Zainwestowałeś w swoją rozrywkę. A jeśli ci się nie podobało, to mogłeś zrobić coś lepszego niż oglądać ten odcinek. Shame on you. Dziękuję.